Siemaneczko, w trzydziestej szóstej części Let's Play Rise of the Tomb Raider dotarliśmy do córki Jacoba i musimy jej pomóc, z, no, wydostać się z ludźmi.
Nic mi nie jest. Zabierzemy ich w bezpieczne miejsce.
Nie musiałaś nam pomagać.
Ale chciałam. Chciałem.
Nigdy ci tego nie zapomnę.
Zabrzmiało trochę jak groźba, nie?
Zablokowane z drugiej strony.
Zabierzemy cię w bezpieczne miejsce. Wytrzymaj.
Muszę odpocząć. Daj mi chwilę.
Zaraz będzie po wszystkim.
Nie wiem, tu, nie wiem, czy jest sens z każdym gadać. Nie, dobra. E, chyba musimy się stąd wynosić po prostu. Czy coś tutaj jeszcze może być ciekawego?
Musi być stąd wyjście.
Nie, raczej po prostu spieprzajmy stąd. Dobra, trzeba to rozpieprzyć. Dawaj, Lara. Dawaj, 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 na pełnej. Pięknie.
Spokojnie. Spróbuj się nie ruszać.
Dokładnie.
Na tym fresku przedstawiono moment dotarcia do doliny. Musiało to wyglądać jak raj.
Pewnie tak było na początku. Do tej pory zresztą dla mnie, na mnie zrobiło to ogromne wrażenie, więc myślę, że kiedyś tym bardziej.
A, oto one. Może uda mi się je stąd odblokować.
Tylko że to są... Ha.
Katakumby. Tam będziemy bezpieczni.
Kurwa, no nie mogę do nich strzelić chyba, nie? Nie, to są chyba nasi... Nie, to <laughs> nie są przeciwnicy chyba. Dobra, mniejsza. Eee, zejdź na dół, Lara. No co? Co jest? Coś... Uuu, jakaś...
Hmm, to pomoże.
Uuu, czy to jest jakiś granat? Czy to jest... Zrobimy zaraz strzelbę z granatem, z granatnikiem. Nie, strzały, kurwa, jak w Rambo. Wybuchowe strzały. Tak jest. Tak jest, zaraz to ogarniemy. Pewnie. Dobra, tu mamy na full, a co? Co to artefakcik jakiś?
Starożytny amulet przedstawiający jelenia. Wyrzeźbiono go z jeleniego rogu. Możliwe, że był to ważny artefakt albo zwykła dziecięca zabawka.
<laughs> Albo jedno, albo drugie, nie? Wszystkiego mam na full? Aż tak. Tak jest. Pięknie.
Dziękuję, Laro. W katakumbach będą bezpieczni. Wiem, że szukasz boskiego źródła, ale moi ludzie zginą w jego obronie.
Twoi ludzie już giną. Nie możecie chronić go wiecznie.
Udało nam się do tej pory. Ale na razie cieszę się, że jesteś z nami.
Na razie. Słowo klucz.
Atakują wieżę! Nasi wciąż tam są!
Dobra.
Zabierz pozostałych w bezpieczne miejsce. Potrzebują cię.
A my się nimi zajmiemy. Trójca. Dobra, materiały wybuchowe, tworzenie wybuchowych strzał. To mi odblokuje kilka nowych możliwości. Między innymi powrót do początkowej lokacji. Tam brakowało mi tego. Yy, dobra, aha, to jest... Przyszliśmy stąd. Musimy iść na górę, nie ma innej drogi. Ale poproszę strzelbę. Na razie nie chcę chyba nic wysadzać. O, mamy... O, jak miło. O, i dziennik, bardzo dobrze.
Mój ojciec gdzieś przepadł. Wczoraj w nocy powiedziałam mu o najeźdźcach i o broni, którą dysponują. O wschodzie słońca już go nie było. Cyryl mówił, że na pewno wróci, ale dzień już prawie się kończy, a jego nadal nikt nie widział. Obawiam się, że ten stary szaleniec mógł zrobić coś nierozważnego. Potrzebujemy go. Teraz nawet bardziej niż kiedykolwiek.
No i chyba nie doceniasz swojego staruszka. Chyba go nie doceniasz. O, proszę. Kolejna fajna rzecz.
Teraz jestem w stanie to odczytać. Wskazano tu jakieś miejsce.
No i pewnie, pewnie nie jedno. Dobra, o, proszę bardzo, co to jest? Fre- ale fre- a, dobra, fresk jest odhaczony. Tak, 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 tu mamy jedno miejsce, coś tu... O, a my przyszliśmy z... tędy. No to tam jedno przegapiliśmy, ale to nie ma większego znaczenia. Po to się wrócimy, bo w sumie jest, jest to pod naszym nosem. Więc żal byłoby to zostawiać, nie? Monetki się zawsze przydadzą. Muszę w końcu udać się do tego sklepikarza, bo jedną rzecz do tej pory stamtąd kupiliśmy. A ciekawe, czy ekwipunek mu się zmienia też. Powinien. Powiesz coś ciekawego? Cisza. O, z wyposażenia? A co, co możemy tu z wyposażenia robić? Eee, na pociski. No w sumie tak. W sumie mógłbym to wziąć. Więcej amunicji do strzelby na pewno mi się przyda. Dobra. Tu raczej nic więcej nie chcemy. Czy chcemy? A tutaj coś możemy ulepszyć? Op. Szybko, szybkość przeładowania, tak. I obrażenia. Kurwa, mogłem wziąć to. Dłuższa lufa zapewnia większą precyzję strzału i zadawanie ob- obrażeń. Pewnie jakichś opancerzonych na hita będziemy mogli zdejmować. Zaczyna mi się podobać ta broń.
Zaczyna mi się podobać. Cały czas nie będziemy latać przecież z kałachem, bez przesady. Dobra, ale chodźmy też dalej. Tutaj coś ciekawego widzę. Jakiś kolejny dzienniczek. Bardzo lubię takie smaczki.
Roślinność tej doliny, od najwyższych drzew po skryte w poszyciu grzyby, z początku była dla naszych przodków czymś zupełnie obcym. Potrzeba było czasu i tragicznych doświadczeń, by poznali język tej ziemi.
<laughs> No tak.
Ale teraz przekazujemy sobie ich wiedzę z pokolenia na pokolenie. Ziemia ma nam do zaoferowania wszystko, czego potrzebujemy. Znamy roślinę leczniczą, którą można znaleźć w pobliżu źródeł wody i w ustronnych wąwozach. Ze zbieranych w lesie mocnych i prostych gałęzi brzozy wytwarzamy strzały, a z muchomorów, grzybów rosnących w spróchniałych pniach lub w ciemnych, wilgotnych miejscach pozyskujemy silną truciznę.
Zaadaptowali się do tego otoczenia. Zjadł grzyba, przeżył. Hmm, grzyb jest jadalny. Zjadł grzyba, umarł. Nie, zanotować, tych grzybów nie wolno jeść. Dobra. No i... Oj, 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 oj. Dobrze, że ta jest deska trochę obielona. Tak, tu byśmy nie wiedzieli. Trochę śmiało, Lara, no come on. Może coś tu się zaraz stanie. Tak jest.
Laro, jestem, ale obrywamy od helikopterów. Musisz przyciągnąć jakoś uwagę trójcy.
Bulla papieska. Pieczęć potwierdzająca autentyczność dokumentu. Z pewnością była dołączona do jakiegoś ważnego dokumentu. Na przykład wyroku ekskomuniki.
Hm.
Zostaw to mnie. Mogę się tym zająć.
Bierz to. Co to jest? No, w każdym bądź razie na pewno nam się przyda. Aha, piórk, aha, z ptaków, dobra. Łap się. Dobra, tu będą nam potrzebne wybuchowe rzeczy. Pięknie. Dobra. Przełazimy. To są przeciwnicy? Uj. Nie, nie, to są byli nasi. Są trochę w chujowym miejscu. Pięknie. Pięknie. Dobra.
O Jezu, to przeładowanie jest wkurzające, ale heady naprawdę miodnie się je czuje. Podoba mi się. Nie sądziłem, że tak mi się spodoba. Myślałem, że szybko wrócę do kałacha, ale nie, nie, nie. Dobra, cholera wie. Gdzie oni są? Może wyjdźmy trochę do przodu. Nie. Dobra, tu jest chyba czysto, ok. Tam musimy zrobić porządek. Dobra. To nam się przyda. Krzaczek też. Dobra, na razie nie prują do nas, to jest chyba dobrze. To jest chyba dobrze. Tutaj pozbierajmy coś z tych trupów. Tutaj w środku te wszystkie skrzynki. No come on. Ojejku, tutaj gdzieś są przeciwnicy. Pewnie jest już problem, żeby podnieść. Na szczęście to możemy. Narzędzia do modyfikacji. To zajebista sprawa. Bardzo dobrze. Dobra, chyba możemy trochę pocisnąć dalej, nie? E, nie, tam jest jeszcze jeden ten trupek, amunicja. Dobra. Okej. Jak wygląda sytuacja? Oj, kiepsko. Nie trafiłem. Shit. Oj, kurwa. Nawet nie próbuj, jak mnie kurwa podszedł. Dobra. Chodź, chodź, chodź tutaj. Pewnie. No i tyle z tej osłony było. Kur. Pięknie, Jezu, co za upierdliwy typ. Bierz amunicję, Laro. Dobra, tutaj mamy jakieś fanty. Kole... O! Pięknie. Tak jest. O to chodziło. Dobra, możemy się troszkę wycofać, zerknąć, czy coś tutaj jest. Tu mamy amunicję do strzelby, poproszę. Ej, okej, możemy troszeczkę pocisnąć do przodu.
O, proszę, proszę, jakbym przegapił. Jeszcze jedna gdzieś musi być. Kurde, jeszcze jedna musi być. Bierz to.
Sukinsyn!
Pięknie, byłem szybszy. Yy, to musimy się przebić. Tak trochę na spokojnie to robimy, <laughs> wiem, ale dają sobie radę. Dzielnie stawiają opór. Wal się. Wal się. Dobrze, że zwiększyłem te obrażenia. Wal się. Nie. Musimy się odsunąć. Ja ci kurwa dam podpalić. Wal się. Kurwa, kolejny granat. Dobra, musimy podejść bliżej. Kurwa. Tam jest. W dupę se wsadź ten granat, kurwa. Męczący typie. Przeszukaj go. To będzie na ulepszenia, także warto to wszystko zbierać. Przyda się na pewno. Dobra, tutaj nic więcej nie widać. Tam jest niezła jatka. Dobra, a tu mi, mogliśmy jeszcze beczkę w sumie, ale nie widziałem tej beczki, nie? Fajnie zrobiła to spustoszenie. Ale po prostu jej nie widziałem. E, e, e. O, tutaj coś jest do odkopania. Jacyś wrogowie są w pobliżu, no nie żartuj. Widzę. Jest, ostatnia. Musimy tam, tam, tam musimy się odwrócić.
Jacob, wygląda na to, że się udało.
Dobra robota. Helikoptery będą wkrótce.
Są tutaj.
Dobra, jednego mniej.
Udało się.
Trochę coś ci się broń zbagowała, Laro, skarbie.
Laro, jesteś tam?
No.
Trójca oblega wieżę. Utknęliśmy w katakumbach.
Szlag!
Dobra.
Trzymajcie się! Idę do was!
Ale to za moment.
Wraz z Eliasem spróbuję dotrzeć do wzgórz, tam gdzie mieszka stary niedźwiedź. Ludzie trójcy nadal urządzają się w starej bazie sowieckiej. Wyruszymy dopiero, gdy zapadnie noc. Podejmujemy wielkie ryzyko, ale wiemy, że czeka nas walka. Jeśli mamy przeżyć tę walkę, będziemy potrzebować roślin leczniczych rosnących na tych wzgórzach.
No i słusznie, bo straty ponieśliście gigantyczne. O, mam obozowisko, zajebiście. Tylko jeszcze tutaj ogarnę temat. Dobra. No come on, podejdź tutaj, Laro. Całe taka rozpierducha w koło, ale możemy sobie przysiąść na sekundkę. Dobra, mamy trzy punkty, bardzo dobrze. Eee, a czy my tu chcemy na coś je wydać? Hmm. Dodatkowe ładunki. No właśnie, kurde, to jest dobre pytanie. Te trzy punkty w sumie można byłoby się zastanowić. Eee, Pierwszego wroga po cichu można załatwić, potem mamy zwiększone, no dobra, to weźmy to. Hmm. Automatycznie przeszukane, to będzie... Aha, tylko z ukrycia. Mm-hmm. Dobra, szybkość leczenia też się przyda. Panik, co mogę tutaj ulepszyć? Co to jest? Zmodyfikowana rękojeść umożliwia niemal natychmiastowe wyważenie drzwi lub otwarcie skrzyni. Tak. Jak najbardziej. Mm, mm, mm. Z łuku? Aha, brakuje. Ojej, brakuje mi, a strzelba? E, zwiększa obrażenia. Poprosimy. Pistolet tutaj też mi brakuje. No dobra. Coś tam poinwestowaliśmy. Dobra, możemy iść dalej. To mijatkę. Uj, shit. W ogóle co, co mówi mapka? Opuszczamy tą krainę? Tą, tą, tą część mapy? Ile tu mamy procentowo? Oj, niewiele. Nie, oczywiście, że nie. Kurwa, oczywiście muszę akurat przeładowywać. Plecami się odwrócił. Dobra, taktycznie odwrót. Nie. Na pewno nie. Gnoju, dobra. O kur... Bujaj się, kurwa, dawaj moją strzelbę, bo jak tak będą wyskakiwać, to może być problemik. Przeszuka... Przeszukałaś go? Nie, no jakby trochę wyparował, nie? Mapa, bardzo chętnie.
To nasza pierwsza zima od czasu najazdu Mongołów.
A nie, notatka.
Przeżyje ją nie więcej niż jedna trzecia z nas. Mieszkaliśmy w marmurowych pałacach ogrzewanych ciepłem z wnętrza ziemi. Mieliśmy do dyspozycji imperialne bogactwo i luksusy. Dziś próbujemy zdobyć jak najwięcej skór, by nasze dzieci nie marzły. Szukamy korzeni i jagód, by się wyżywić. Żeby przeżyć kolejną zimę, musimy się przystosować. Jeśli nam się nie uda, nasze ciała nakarmią ziemię, a doliną znowu zawładną zwierzęta. Teraz wszystko zależy od nas, tylko od nas.
Jep. Ale coś nam się udało zwojować. O, pan ze strzelbą. A jestem ciekaw, jak pan sobie z tym poradzi. Naprawdę? To jestem pod wrażeniem. <laughs> Ale tego nie przeżył. Nie no, pewnie sporo H P mu zabrała ta strzała jednak. Przyjął kurwa na tarczę wybuchową strzałę, nie? To jest naprawdę coś. Dobra. Zapas amunicji, to wszystko mamy, okej.
Tutaj oddział piąty. Wchodzimy do katakumb. Potrzebujemy wsparcia.
Okay. Dzień dobry.
Żebyś wiedział!
Tak jest.
Trzymać pozycję!
Kurwa, jak, jak zwykle muszę ładować. Dobranoc. Kurwa, nie trafiłem.
Ruchy, dalej, głowy nisko!
Nie wiem, czy będą mnie zachodzić, czy nie. Shit. Dobra. Trochę inaczej.
Spróbujcie tylko! No dalej!
Trochę się musimy do nich zbliżyć. Dobra. Odsuńmy się. <laughs> Jednak nie chcę przedobrzyć z tym zbliżaniem się. Do tyłu jeszcze. No i kurwa, no nienawidzę tego. Pięknie. Do, dobranoc.
Widzę intruza!
O, hu, hu, hu. Jakieś ku... Oj, ciężkie oddziały. Oj, to może nie za drewnianą skrzyneczką. Dobra. Przeładuj, dziewczyno.
Dobra, ale kurwa mnie trafił skurwiel. No było nie, nieprzyjemnie. Delikatnie mówiąc.
Jacob. Już po nich.
Obawiam się, że to jeszcze nie koniec walki.
Opowiesz mi więcej o tym miejscu?
Zasłużyłaś na to. Chodź ze mną.
No to będzie dłuższy odcinek, widzę, bo jeszcze pogawędka nas czeka. Ale udało się obronić tą wieżę. Ale to jeszcze nie koniec wojny oczywiście.
W starożytnych czasach nasz prorok przyniósł boskie źródło do tej doliny. Moi przodkowie zbudowali Kitież, aby chronić je przed zewnętrznym światem.
Po co? Czym jest boskie źródło, Jacob?
To artefakt z zamierzchłych czasów. Wierzymy, że kryje fragment duszy Boga. Legenda głosi, że ci, którzy ujrzeli boskie źródło, stali się nieśmiertelni. Ale do tego miejsca zawsze ciągnęło żądnych władzy.
Trójca.
Tak. Pragną pogrążyć cały świat w ciemności. Jeśli opanują źródło, ich żołnierze będą niepokonani.
W takim razie pomóż mi je znaleźć, zanim oni to zrobią.
To nie jest twój obowiązek.
Oczywiście, że tak. Mój ojciec zginął za to.
Nie możesz wypełnić pustki w środku, Laro. Możesz ją tylko wyzwolić.
Znajdę je. Z twoją pomocą lub bez.
Hmm, poradzimy sobie. Poradzimy sobie. Bez łaski. Bez łaski.
Czekaj!
Sofio, puść mnie. Muszę zrobić wszystko, co w mojej mocy.
Rozlałaś dla nas krew. Chcę pomóc.
Wiesz, gdzie jest Atlas.
W katedrze. W podziemnych archiwach. Ale nie pójdziemy tam z tobą.
Czemu? Co tam znajdę?
Są tam inni. Nieśmiertelni. Zabiją wszelkich intruzów. Mój ojciec uważa, że powstrzymają trójcę.
Ho, ho.
Nie mogę ryzykować.
Wiem.
Proszę, weź to.
Co to jest?
Pomoże ci dotrzeć do katedry.
Co to jest? Kurwa, to wygląda jak jakiś, nie wiem, kołowrotek z żyłką na do wędki. <laughs> Ale dobra, nieśmiertelni. E, Zwój liny, zdobywasz nowy sprzęt, spoko. Znajdź bezpieczną drogę do wioski ocalałych. Dobra, bezpieczną drogę do wioski ocalałych. O kurwa. Aha, tu się mogę wycofać, bo już tam do końca doszedłem. Dobra. Ale na dzisiaj to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. No nieśmiertelni, jakaś mistyczna moc. W poprzedniej części też później mieliśmy takich gości. Jacyś byli nieśmiertelni chyba samurajowie wtedy, nie? Dobra, ale dzisiaj to na tyle, także na razie.